Dzień dobry Państwu, Tomasz Szwejgiert z Bańki. Szanowni Państwo, w tej chwili niezwykle dużo zależy od marszałka Szymona Hołowni. Czy marszałek Szymon Hołownia przestraszy się Kaczyńskiego, czy nie? Czy zgodzi się być e, tymczasowym prezydentem? Jest to niezwykle ważne, bo jak wiecie Państwo, w związku z protestami wyborczymi i w związku z tym, co robi ta nieizba Sądu Najwyższego e, i z planowanymi działaniem prokuratury, miejmy nadzieję, że prokuratura jednak stanie na wysokości zadania i wdroży te śledztwa i wtedy będą oględziny. Czy Szymon Hołownia w takim wypadku, jeżeli będzie miał argumenty, że było, była taka skala nieprawidłowości wyborczych, będzie odważ, będzie miał na tyle odwagi, że nie zwoła Zgromadzenia Narodowego i to zaprzysiężenie prezydenta odbędzie się później. Jest taka koncepcja mecenasa Giertycha, żeby opóźnić to o miesiąc do czasu prze, przegłos, przeliczenia wszystkich głosów. No tutaj oczywiście mówi się o presji na Szymonie Hołowni. Na Szymona Hołownię, wiecie Państwo, wywiera presję również Kaczyński. Pamiętacie Państwo te wszystkie sprawy z collegium hummanum, gdzie Szymon Hołownia był grillowany. Chodziło tam o te, ten dyplom i te e, ewentualne spotkania i, i, i próby otrzymania tych wszystkich e, dyplomów z collegium hummanum, z tym Pawłem Trzy. No teraz wiemy, jak funkcjonuje pan Paweł Trzy. E, Jest świetnie traktowany przez prokuraturę, jeździ świetnym samochodem, praktycznie nie zabrano mu pieniędzy. On oraz taka jego podwładna zajmująca się tymi, tymi studentami z Ukrainy i z Czech, pani Irina, no świetnie sobie radzą, poszli na sześćdziesiątkę, praktycznie nie zajęli im, im żadnych pieniędzy, e, rządzą dalej z tylnego fotela collegium hummanum. I to jest ten problem, to jest ten problem, gdzie Kaczyński i C B A ma dużo argumentów. Natomiast w sytuacji, kiedy okazałoby się, że te przeliczone głosy wskazują na bardzo duży problem, no to wtedy Szymon Hołownia, wydaje mi się, że miałby taką większą motywację. Słuchajcie Państwo, oczywiście część e, dziennikarzy to kontestuje. No my czekamy, uważamy, że Hołownia mógłby tutaj wykazać się odwagą, chociaż jak patrzę na zachowanie Szymona Hołowni w stosunku do Karola Nawrockiego, to jestem zdumiony, bo przecież no, sam formułował wobec e, Nawrockiego te wszystkie e, zarzuty dotyczące tego, co zrobił z tą kawalerką, czy temat dotyczący tego, że był Alfonsem, czy to branie pod dziąsło, to wszystko, to wszystko funkcjonowało w kampanii wyborczej, a nagle po tym e, widzieliśmy Państwo, e, widzieliście Państwo Radę Bezpieczeństwa Narodowego i te umizgi, kiedy pan do mnie przyjdzie, kiedy pan do mnie będzie, zaproszenia, to kiedy już powiedział, że absolutnie, że on nie da się namówić na to, żeby e, zostać tymczasowym prezydentem, ale teraz, jak wiecie Państwo, pan Hołownia zmienia zdanie, jest różnie i być może, jeżeli będzie miał tę bardzo poważną argumentację dotyczącą tego, że tutaj jednak były nieprawidłowości, to zrobi to. Tym bardziej, że jeżeli spojrzy na sondaże swojej partii, no to jest maksymalnie pod progiem. Dużo stracił, jeżeli nie pokaże swoim wyborcom, że on jednak bije się, a nie jest uległy wobec Nawrockiego, no bo nie, no musiałby się chyba zapisać do PiSu, żeby mieć reelekcję, nie wiem, czy, czy to tam by go ktoś chciał, albo ktoś go wybrał. Zresztą Nawrocki też do PiS, od PiSu się rezygnuje. Nawrocki raczej z panem Mentzenem i panem Stanowskim stworzono do ugrupowanie. Ale słuchajcie, co tutaj piszą dziennikarze. Więc czytamy tak. Rośnie presja na Szymona Hołownię. Pan Sebastian Białach, Onet. Chodzi o zaprzysiężenie Nawrockiego. Politycy Koalicji Obywatelskiej wywierają presję na marszałka Szymona Hołownię, by ten opóźnił lub wręcz zablokował złożenie przysięgi prezydenckiej przez Karola Nawrockiego. Przoduje w tym Roman Giertych, który po przegranej Rafała Trzaskowskiego wprost mówi o sfałszowanych wyborach. Jego koalicjanci pukają się w czoło i porównują mecenasa do twórcy teorii spiskowej w zamachu w Smoleńsku. Nie, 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 to nie wszyscy się pukają w czoło i nie wszyscy porównują to w ten sposób, bo jest bardzo dużo polityków, którzy rozumieją, że należy to sprawdzić. No przecież e, zrozumcie Państwo tę histerię PiSu. Gdyby byli przekonani, że wygrał Karol Nawrocki, powiedzieli, proszę bardzo, liczcie głosy, widzicie, co zrobiliście, zrobiliście dodatkowe koszty, e, zrobiliście nagonkę, okazuje się, że nasz Karolek wygrał. Nie, tam jest y, olbrzymi problem i olbrzymi strach. Natomiast to, y, co możemy wygrać, pokazać to traktowanie wyborców przez PiS, to dla nas ma kolosalne znaczenie. Naprawdę, bo ja nie widzę powodu, żebyśmy byli pomijani i, i nagle już teraz widzimy, czy takie listy są na przykład szefa komisji wyborczej z Krakowa do sędziego Marciniaka. Żeby on się pomylił, żeby sędzia coś zrobił, rozumiecie Państwo? A co ma sędzia Marciniak do tego? Sędzia Marciniak wydał nieprawdziwe zaświadczenie e, Batyrowi i tutaj powinien wydać kolejne, no bo już co najmniej po przeliczeniu tych jedenastu komisji, to dwa tysiące sześćset głosów okazało się, że powinno być zapisane Rafałowi Trzaskowskiemu. To już jest różnica. Słuchajcie Państwo dalej. Kluczową decyzję o ważności tych wyborów podejmie pierwszego lipca Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych Sądu Najwyższego. Problem w tym, że obecna władza nie uznaje jej za sąd. To nie obecna władza, tylko Sąd Najwyższy w jak najszerszym składzie, w takim najwięcej sędziów tutaj wypowiedziało się, że to nie jest sąd. To jest orzeczenie Sądu Najwyższego i, i nie ma właśnie do, do, do tego się należy odnosić. Po decyzji e, Sądu Najwyższego marszałek Sejmu musi zwołać Zgromadzenie Narodowe, które przyjmie przysięgę od prezydenta elekta. Choć Hołownia również podważa legalność Izby Kontroli Nadzwyczajnej, to już zapowiedział, że wykona taki ruch. Jeżeli Sąd Najwyższy stwierdzi ważność tych wyborów, to na szóstego sierpnia zwołam Zgromadzenie Narodowe i umożliwię złożenie przysięgi wybranemu na prezydenta Karolowi Nawrockiemu. Chyba że wydarzy się coś w Sądzie Najwyższym, co sprawi, że nasze oparte o fakty przeliczenie, o konkrety, przekonanie co do ważności tych wyborów znajdzie swoją konkluzję w stanowisku Sądu Najwyższego. No tutaj rzeczywiście to już potrzeba teraz działań prokuratury, bo nawet pan sędzia Marciniak w, w tym, w tym swoim zaświadczeniu, w tym swoim piśmie napisał, że owszem tak, ale wybory musi zatwierdzić odpowiednia Izba Sądu Najwyższego. To znaczy nie miał na myśli tej Izby Spraw Nadzwyczajnych i tych publicznych. Nie, no to Izby Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych. Tego, tego, tego nie miał na myśli. Jak widzicie Państwo, pani Manowska również już miała wątpliwości, bo nawet nie wiedziała, jak to dalej będzie, bo już teraz była dosyć tak łagodniej ustosunkowana, bo nawet brała pod uwagę to, że jeżeli będzie taka potrzeba, to ona się usunie, jeżeli to miałoby stanowić przeszkodę dla konsensusu pomiędzy sędziami. I to jest taka, wiecie Państwo, to jest taka postawa, no, trzeba ją uszanować. No, powiedziała także, że nie wie, czy zostanie zaprzysiężony Karol Nawrocki i wtedy, czy miałby dalej pełnić obowiązki prezydent Duda, czy miałby być Szymon Hołownia. W PiSie na wszelki wypadek, bo PiS planuje, jest tak, że Jarosław Kaczyński już ma plan, żeby Duda dalej pełnił te obowiązki, jeżeli to by było kontestowane. Dla nich to jest oczywiście bardzo złe, bo oni nie chcą tych wyników wyborów pokazywać. No tutaj e, wszystko zależy od Hołowni. Zresztą e, mecenas Giertych tutaj argumentuje i no trudno nie uznać tej, tej argumentacji. Pisze na X. Skoro marszałek Sejmu nie uznawał Izby Nadzwyczajnej Sądu Najwyższego na początku kadencji i nie dopuścił do głosowań posła Wąsika, to dlaczego teraz zamierza uznać jej orzeczenie w sprawie ważności wyborów? Przecież tym samym potwierdza, że wówczas naruszył prawo. No Giertych ma tę argumentację taką rzeczywiście, jak widzicie Państwo, no taką trafiającą. To, co leży w interesie Koalicji Obywatelskiej, nie leży w interesie państwa. Po stronie marszałka stoi jego niedawny partner z projektu Trzeciej Drogi, wicepremier i prezes P S L Władysław Kosiniak-Kamysz. Wskazuje, że protesty należałoby rozpatrzyć, ale sam wynik jest już rozstrzygnięty. Ci, którzy szukają jakiejś nadziei w zmianie wyniku wyborczego, popełniają błąd, bo Polacy zdecydowali, powiedział szef ludowców na czwartkowej konferencji. No ma prawo, ja bardzo szanuję pana ministra Kosiniaka-Kamysza, pana premiera. Zresztą ostatnio spotkał się z Nawrockim, no yy, wiecie Państwo, jest to człowiek przewidujący, wie, że musi współpracować. Minister obrony, dobry, bardzo dobry minister, musi yy, współpracować z prezydentem, jaki by on nie był. To, to, i robi to. No, spotkał się również z Mentzenem i złe języki mówią, że rozmawiali, czy ewentualnie było jakieś konstruktywne wotum nieufności. Nie wiem, czy to tak już daleko się posunęło, ale no, krzesło Donalda Tuska nie jest najmocniejsze, a Hołownia musi zrozumieć, że jego już nie będzie wcale. Jego po prostu już nie będzie wcale. Jeżeli teraz zawiedzie e, wyborców, nie będzie umiał przeciwstawić się Nawrockiemu, to praktycznie Do czego on będzie potrzebny? Przecież wiecie Państwo, jak wyglądał jego ten romans z Piotrem Dudą, szefem Solidarności. Razem byli w tej Radzie Dialogu Społecznego. Nagle Hołownia, mimo tego, że był bardzo ważnym członkiem władz koalicji, piętnastego października zaczął mówić, że ukradziono mu wybory. Wcześniej, że mu P O i PiS ukradł wybory w dwa tysiące dwudziestym roku. Dogadał się z Dudą, chciał zaczynać swoją kampanię wyborczą w sali B H P w Gdańsku. No i na chwilę przed tą inauguracją Duda mówi, nie, tam nie tak, żeśmy się umawiali. Zupełnie inaczej. Powinien pamiętać to Szymon Hołownia, bo Szymon Hołownia nie ma innej drogi niż iść z nami. Tylko taka możliwość istnieje. Jeżeli pójdzie z PiS-em przeciwko, przeciwko swoim wyborcom, spodziewam się, że to będzie już taki spektakularny koniec Szymona Hołowni, bo partia Szymona Hołowni prawdopodobnie rozparceluje się pomiędzy Koalicją Obywatelską, być może trochę ludzi do Lewicy przejdzie, może do P S L-u i Hołownia zostanie bez ludzi. Także czekamy na to, czy Szymon Hołownia będzie miał odwagę, żeby zostać tymczasowym prezydentem. Dziękuję Państwu za uwagę. Bardzo proszę o łapkę w górę. Cały czas polecam Państwu naszą książkę, dwie książki, Jan Piński i Więzień C B A. Zorientujcie się, zorientujcie się Państwo, jaki błąd popełnił nasz rząd, że nie zlikwidował C B A. Do widzenia Państwu.